Witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Was zapytać i opowiedzieć Wam o przygodzie, która mi się wydarzyła, a mianowicie w temacie, czy zdarzyło Ci się ocenić, zanim poznałeś fakty, czy poznałaś fakty. Poczekam jeszcze chwileczkę, zobaczę, czy ktoś jest ze mną. Jak się pojawią tylko pierwsze komentarze, pierwsze osoby, to zaraz zaczynamy. Słuchajcie, jakiś czas temu miałam taką sytuację. O, witam serdecznie, cieszę się, Paweł, że jesteś ze mną. Witaj, Piotr, witaj, Tosiu. Słuchajcie, jakiś czas temu miałam taką sytuację, że to była sytuacja u mnie w rodzinie. Mamy młodego człowieka, który niesamowicie, praktycznie całe ciało ma wytatuowane. I jeszcze miał taką, jak go zobaczyłam, dość ostrą fryzurę i kiedy go zobaczyłam sobie, pomyślałam tak dosłownie w duchu, teraz się tego wstydzę, że kurczę, chyba bym nie chciała z nim rozmawiać, nie chciałabym mieć nic. Jakoś nie było, tak wydawało mi się, że nie będzie między nami jakiejś takiej chemii. I słuchajcie, bardzo mnie ukarał los, znaczy takie życie mi pokazało, przytarło mi nosek bardzo szybko, ponieważ kiedy zaczęliśmy rozmawiać, tak się wydarzyło, że zostaliśmy sami i zaczęliśmy rozmawiać. Słuchajcie, przefantastyczny, cudny człowiek, który fascynuje się gadami, płazami, ma w domu węże i co, słuchajcie, wiedza tak niesamowita, do tego ciepły, elokwentny, młody człowiek. I wiecie co? Mnie było niesamowicie głupio, że ja w ten sposób oceniłam tego człowieka. Ja go nie poznałam do końca, a gdzieś tam w moich myślach już się to pojawiło. I to tak bardzo podobnie jak w życiu. Nieraz na coś patrzymy, nieraz ktoś coś nam daje, coś nam proponuje, my tak podchodzimy bardzo, bardzo sceptycznie, nim poznamy fakty. No tak jak ostatnio pisałam w moim poście, że właśnie zapraszam, poznaj mój projekt, zobacz sam, oceń. To jest tak jak w życiu, tak? Ja tego człowieka młodego tak niefajnie oceniłam w myślach i okazało się, że jest po prostu genialny, mamy ze sobą fantastyczny kontakt i tak właśnie z wieloma rzeczami. Także dzisiaj chciałam, to mi tak nie dawało spokoju, coś mówiło mi, że po prostu w tym temacie nakręcić live'a i muszę Wam powiedzieć, że nie warto oceniać po pozorach. Warto jednak zgłębić fakty, warto jednak poznać tą drugą osobę, bo nieraz się okaże, że ta osoba bardzo dużo zyskuje właśnie w bliskich kontaktach. I nawet te informacje, które dostajemy, kiedy je zaczynamy pogłębiać, to także okazuje się, że mogą być dla nas interesujące. Kochani, życzę Wam cudownego dnia. Cieszę się, że w takiej dużej ilości byliście ze mną i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia następnym razem.